Cześć dzieciaki, duże i małe. Dzisiaj pokażę wam, jak wyciągnąć z mojej buzi rybę. Z tyłu mam ogon. Jest on przyciskiem otwarcia mojej buzi. Jeżeli chcecie zobaczyć, co wyskoczy, trzeba mocno na, na ten ogon nacisnąć. Zobaczcie. No i kto zgadnie, kto to był? Tak właśnie. To była rybka. Gratuluję. Zdobyłyście rybkę, proszę, smacznego. Do widzenia wam, dzieci.